Witam Państwa. Państwo dostali oświadczenie moje, które mówi, że popieramy wyjątkowo po raz pierwszy od chyba niepamiętnych czasów, popieramy rząd w jakimś działaniu. Chodzi konkretnie o działanie polegające na odmowie dalszej walki z CO2. Chcę przypomnieć, że ona kosztuje nas ogromne pieniądze. Są to podwyżki ceny elektryczności, przede wszystkim podwyżki ceny benzyny. I to, że rząd jako jedyny w Unii Europejskiej odważył się odmówić Brukseli, jest niesłychanie ważne i świadczy o tym, że rząd nabiera pewności siebie. I to trzeba popierać, mimo że rząd zwalczamy, to jednak trzeba popierać to, że rząd wykazał samodzielność. Wracając, druga sprawa tyczy prezydencji Polski w Unii Europejskiej, o której właściwie w ogóle nie warto mówić, bo ona nic nie daje. Takie głosy, że coś sobie można załatwić, oczywiście nic nie można załatwić. Pan Jerzy Buzek niczego nie załatwia jako szef Parlamentu Europejskiego, bo nawet nie powinien, to nie wypada. Byłoby niedobrze, gdybyśmy sobie coś załatwiali. Natomiast jedną rzecz można by zrobić. Mianowicie taka wielka afera, która przysycha, mianowicie wielka afera ze świńską grypą. Państwo może tego już nie pamiętacie, ale rządy wszystkich państw Unii Europejskiej zakupiły po jednej szczepionce na głowę mieszkańca, a trzy rządy zakupiły po dwie szczepionki na głowę mieszkańca. Jest to wielka afera łapówkarska. Cena szczepionki wynosiła około dolara, sprzedawano ją rządom, nie ludziom, tylko rządom po 11-12 dolarów. Trzy rządy zakupiły po dwie szczepionki na głowę mieszkańca. Zgodziło się zaszczepić od 1 do 8% w zależności od różnych krajów Unii Europejskiej. Jest to oczywista afera łapówkarska. W tej sprawie były próby wszczynania dochodzeń prokuratorskich. Ukręcono im łeb, bo to są naprawdę ogromne pieniądze, proszę sobie policzyć. Ogromne pieniądze i ukręcono temu łeb. Rząd polski ma prawie czyste ręce, akurat Polska z braku pieniędzy podobno nie kupiła tych szczepionek w ogóle, mimo że pan Kochanowski się wściekał i domagał się zakupu tych szczepionek. Świętej pamięci Janusz Kochanowski, rzecznik praw obywatelskich. Pytanie, ile on dostał i od kogo? Też trzeba zadać sobie takie pytanie. No ale nie żyje już, więc nikt go o to nie spyta. I rząd polski mógłby popchnąć, żądać pchnięcia śledztw prokuratorskich w sprawie tej gigantycznej afery. Oczywiście nie takiej wielkiej jak afera pod tytułem globalne ocieplenie, ale też afera gigantyczna. I to jest właściwie jedyne, co rząd polski mógłby zrobić jako prezydując Radzie Unii Europejskiej. To tyle moich oświadczeń. Państwo mają pytania, to bardzo proszę.
Jak pan ocenia szanse waszego ugrupowania w najbliższych wyborach parlamentarnych?
No to zależy oczywiście od mediów, ale oceniamy, że maksimum szans naszych to jest 15%, a zadowolony będę już z 10% przy tym nastawieniu, jakie jest w mediach centralnych.
No po prostu nasz program dosyć trudny. Wszystkie media są, uczelnie, gazety są zdominowane przez poglądy lewicowe, więc ciężko nam odrobić te straty. Ponadto PO i PiS są nazywane partiami prawicowymi, nie wiem dlaczego, co też blokuje nam drogę. Także powtarzam, takie są nasze oczekiwania. Około 29% ludzi chce głosować na PiS, z czego 20% to z uwagi na Smoleńsk, oni nienawidzą ruskich, więc będą głosowali zawsze na Jarosława Kaczyńskiego. Ale około 9% głosuje dlatego, że chce odsunąć od władzy aferałów z PO i nie widzi alternatywy. I około 40% chce głosować na PO, z czego połowa nie dlatego, że wierzy w program PO, bo już nie wierzy, tylko boi się PiSu. Więc to jest 29% ludzi, którzy mogą na nas zagłosować w tych wyborach. Jeżeli połowę przekonamy, to będzie te 15%.
A co pan rozumie pod określeniem trudny program mamy, to znaczy trudny do zaakceptowania przez społeczeństwo?
To jest program trudny do zrozumienia. Niech pan sobie wyobrazi, że nawet przedsiębiorcy, ogromna część przedsiębiorców myśli, że płaci podatki. Oni oczywiście nie płacą, oni te podatki doliczają do ceny produktu i te podatki płaci konsument, który kupuje ich projekt, a nie oni. Oni tylko są poborcami, którzy zanoszą je do Izby Skarbowej, ale oni tego nie rozumieją. Oni myślą, że to oni płacą. <laughs> Otóż jest to nieprawda. Płaci je zawsze konsument. Wytłumaczenie tego ludziom jest dosyć trudne. Na przykład, daję panu taki jeden z prostszych przykładów. Jak działa obniżka podatku, prawda, że podatki są przerzucalne. To nie jest wcale oczywiste, a w szkołach tego niestety nie uczą, bo uczą nie ekonomii, tylko ekonomii socjalistycznej. Także.
Dziękuję.
Może ja teraz. Czy nie obawia się Pan, że w Polsce może ziścić się taki scenariusz, jak jest w Grecji teraz?
Mi się wydaje, że nie ma podobieństwa między Polską a Grecją. Najprawdopodobniej będzie scenariusz argentyński, gdzie proszę sprawdzić w swoich bankach i swoich OFE, gdzie te banki mają już nie pieniądze, tylko rząd zmusił je do wzięcia swoich obligacji, a w zamian pieniądze wycofał. Banki w Polsce mają 60% zasobów to w obligacjach, a nie w realnym pieniądzu. I któregoś dnia w Argentynie rząd wywrócił kieszenie na lewą stronę i powiedział, że no, nie będzie płacił i emerytury zniknęły z dnia na dzień niemal zupełnie i u nas raczej scenariusz argentyński się szykuje niż grecki. U nas nie było takiego rozpasania jak w Grecji. Polacy są oczywiście, oszukują na podatkach jak mogą, ale nie tak bezczelnie jak Grecy. Przecież Grecy są bardzo bogatym narodem, oni są bardzo bogaci, oni rozkradli przecież ogromną pomoc europejską, natomiast Republika Grecka jest w stanie upadku. To trochę przypomina, Grecja przypomina trochę pierwszą Rzeczpospolitą, gdzie obywatele też byli bardzo bogaci. Nawet się już nie chciało tego zboża eksportować, bo już były ogromne pieniądze, szlachta piła, chłopi pili, grali chłopi w kości, tam panowie w karty, prawda?
Rżnęli, tylko Rzeczpospolita upadła. No, także Grecy są bogaci i nie ma co im pomagać. Jest absolutnie niedopuszczalne, żebyśmy dalej wyrzucali pieniądze na pomaganie Grecji.
A jakie będą konsekwencje dla całej Unii Europejskiej albo co najmniej dla Unii Walutowej tych wszystkich kryzysów ekonomicznych i w Grecji, i w Portugalii, w Hiszpanii się szykują?
Polska nie należy do Unii Walutowej, nie ma co się przejmować tym, co się stanie w Eurolandzie. Euroland jest spisany na straty. Chciałem zauważyć, że od początku istnienia kraje Eurolandu miały niższe tempo rozwoju niż pozostałe kraje Wspólnoty Europejskiej. Euroland jest po prostu nieporozumieniem i im prędzej euro upadnie, tym prędzej. Podejrzewam, jest taki cień podejrzenia, proszę pana, że jego upadek jest przewidziany już z góry. Proszę sobie, żeby państwo sobie obejrzeli banknot euro. Proszę sobie wziąć dowolny banknot euro, znaleźć go w internecie, jak ktoś nie ma w portfelu. Państwo zobaczycie, są to jedyne banknoty na świecie, które nie mają podpisu prezesa banku ani skarbnika banku. Nie ma. Istnieje całkiem silne podejrzenie, że to z góry jest zaplanowane, że się wyemituje to euro i w pewnym momencie Europejski Bank Centralny, za którego długi nie ręczy żadne państwo, po prostu przestanie honorować te świstki papieru i zostaniemy z tymi papierkami w ręku, a poszczególne państwa wyemitują swoje własne waluty w jakimś tam przeliczeniu, pozbywając się długów. Podejrzewam, że taki scenariusz jest możliwy.
Czy we Włocławku będzie silna struktura pana ugrupowania?
Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie. To do tej pory nigdy nie była. Do tej pory mieliśmy zawsze Włocławek był taką ciemną plamą na mapie prawicy. To takie, prawda, to jest uważane za czerwone zagłębie, prawda? I Wrocław, Włocławek, w ogóle nie wiem dlaczego Kujawy są uważane za bastion lewicy, ale myślę, że ludzie są rozczarowani do lewicy, a mam nadzieję, że nie zagłosują na PO i PiS.
No jeszcze w sprawie wyborów, ja sobie wynotowałam taką pana wypowiedź. Chciałbym odebrać prawa wyborcze wielu osobom, nie tylko kobietom. Komu i dlaczego, jeśli można powiedzieć?
Proszę panią, przykładowo w wyborach do samorządów na przykład prawa wyborcze powinni mieć wyłącznie posiadacze nieruchomości i to w sile proporcjonalnej do podatku, jaki płacą od tej nieruchomości, czyli im większa nieruchomość, tym więcej siły głosu, bo on nie reprezentuje siebie, tylko reprezentuje nieruchomość swoją, prawda? Więc jeżeli ta nieruchomość będzie podzielona na dwóch, powiedzmy, spadkobierców, to niby dlaczego miały być nagle dwa głosy, prawda? To jest bezsensowne. Daję pani przykład, prawda, jakie powinny być. Przypominam, że Konstytucja 3 maja, która jest powszechnie wychwalana, Na miejsce demokracji przywracała dziedziczną monarchię i odbierała prawo głosu szlachcie hołocie, czyli tylko szlachta, pensjonaci mieli prawa wyborcze. Na pewno nie powinni mieć praw wyborczych urzędnicy państwowi i ludzie zależni od pomocy państwowej, ponieważ oni będą oczywiście głosowali na takiego premiera, który pozwoli im się obijać i kraść. To jest oczywiste i nigdzie do tej pory, przed II wojną światową, państwowi urzędnicy, wojskowi, policjanci nie mieli prawa głosu. Ja to bardzo tego żałuję, bo wojskowi głosują na nas <laughs> z reguły. Nie wiem, czy pani wie, ale wszyscy Polacy w Legii Cudzoziemskiej głosowali na nas. I spora część żołnierzy w Afganistanie, w Iraku i tak dalej. Ale w Legii Cudzoziemskiej wszyscy na nas zagłosowali. <laughs>
A co z tymi kobietami w takim razie?
To samo próbują, jeżeli by prezydent Polski miał mieć funkcje takie jak niemiecki, czyli czysto reprezentacyjne, to powinny go wybierać same kobiety, bo wtedy będzie przynajmniej przystojny. Nie ma pytań?
Ja mam może pytanie, czy rozważacie możliwość koalicji wyborczej z ugrupowaniem Marka Jurka?
Tak. Rozważamy, ale ja mam swoją praktykę w negocjacjach i sądząc po stylu negocjacji, są małe szanse na to. Do tego dojdzie, nie wiem dlaczego. Chciałem przypomnieć 93 rok, który mam w pamięci, kiedy startowały trzy ugrupowania, nazwijmy to prawicowe i centroprawicowe, mianowicie PiS, znaczy PC wtedy się nazywał, Porozumienie Centrum, PO, który się wtedy nazywało Kongres Liberalno-Demokratyczny i my, którzy wtedy nazywaliśmy się UPR. I <clears throat> ja proponowałem szefom obydwu tych partii zawarcie koalicji wyborczej. PC powiedziało, że z nami owszem bardzo chętnie, natomiast z tymi aferałami z kongresu nie. Liberałowie odpowiedzieli, że z nami chętnie, ale z tymi oszołomami z PC nie. I dostaliśmy my 3,5, PC 4 i Kongres Liberalny 4,5. <laughs> I wszystkie trzy partie wyleciały z parlamentu. Byłoby bardzo niedobrze, gdyby w tych wyborach takie ugrupowania jak Prawica Rzeczpospolitej i PJN startowały osobno i nie weszły. My i tak wejdziemy do parlamentu, my się tego nie obawiamy. Się tego nie obawiamy, ale myślę, że byłby bardzo silny efekt synergiczny, gdyby startować razem. I deklarujemy gotowość takiego startu, ale powtarzam, moje doświadczenia negocjacyjne, a dzisiaj dostałem list od pana prezesa Kowala, którego treści oczywiście nie zdradzę, ale moje doświadczenie uczy, że jest szansa na to jest 10%.
W każdym razie na pewno to się wyjaśni do poniedziałku. W poniedziałek zarząd partii się zbiera i jeżeli nie będzie konkretnych propozycji, to zarząd, jak czuje nastroje w zarządzie, zresztą pan prezes powie, co zarząd powie, jeżeli nie będzie konkretnych propozycji.
Znaczy członkowie zarządu są bardzo sceptyczni co do koalicji, między innymi ja, także jeżeli nie ma, nie widziałem jeszcze tego listu pana europosła Kowala, natomiast jeżeli nie ma faktycznie konkretnej propozycji, to szanse są bardzo nikłe.